Dzień dobry.
Cześć wszystkim.
Witamy Was w ostatniej prasówce.
Vogule Poland.
Nie pozna nikt twarzy twej, więc plotkuj, oszkaluj i opluj.
Dlaczego ostatniej, to sobie rozmawialiśmy na live'ie. Możecie go obejrzeć o tutaj, gdzie macie całe wyjaśnienie. No a my się skupmy na tej prasówce. Radosław Majdan. Radosław Majdan, jaki jest, każdy widzi. Na fali popularności, jaką przyniósł mu związek z Małgorzatą naszą, no to jakby on przeżywa swoją czwartą młodość.
No tak.
No i na fali tego też odezwał się, zrobił puk puk, tu reklamodawca.
Ale masz na myśli Babun?
Nie Wabun. Wabun. Wabun to jest jego sam. A tu jest...
Nie możesz tak mówić.
Wabun! Miss you baby girl.
Miss you baby Babun.
<laughs> A zobaczmy reklamę z Radkiem, bo jest naprawdę...
<laughs> Dobra.
Trzymajcie się mocno.
Oj, dziękuję bardzo.
Nie ma za co. Jestem tutaj po to, żeby nie przepuszczać okazji, ale na wypadek, gdyby nie było mnie w pobliżu, proszę zabezpieczyć ekran najlepiej super wytrzymałą folią z autoregeneracją. Plus dorzucić pakiet Gwarancja Plus. 3 lata spokojnej głowy.
Jezus, zabawa.
Okazji do korzystnych zakupów w MediaMarkt nie można przepuścić.
Ten.
Dlatego ja stoję tu na bramce.
Czy ktoś od czasu wypuszczenia tej reklamy był tam i może poświadczyć, że on stoi na bramce?
No. No właśnie, bo ja nie jestem o tym przekonana.
No, ja myślę, że raczej nie.
I czy oni go sklonowali, że stoi w każdym tym sklepie na bramce?
Więc
I dlaczego tam są bramki? Rozumiem, że bramki te, które pikają, jak coś kradniecie.
jakby kiedy Majdan był na bramce? Kiedy był bramkarzem?
O Jezu, no nie wiem, to było w średniowieczu jeszcze.
10, 20 lat temu to były jeszcze czasy Dody w barze. Jakby come on, no, come on, ludzie.
Chyba tak.
Trochę mi przykro jest.
Znaczy mi jest trochę przykro, bo on sprzedaje i reklamuje folijkę na telefon. A naprawdę, no on o tym mówi, że jest mega wytrzymała i tak dalej.
Ta reklama nie jest jakaś taka już okropnie skrajnie, wiecie, nie jest, chłop przebiera się za babę, ale mi jest przykro dlatego, bo ja pamiętam te czasy, gdy ta konkretnie firma miała śmieszne reklamy.
Nie. To prawda, były fajne.
Śmieszne, kontrowersyjne, ironiczne. Pamiętasz hasło?
Tak. Nie dla idiotów.
Nie dla idiotów. I mnie to zachęcało.
Mnie też.
A teraz jakieś kłamstwo, że Majdan stoi na bramce.
Zenek. To jest chyba ta sama firma, tak?
Zenek.
To jest ta sama.
Tak, Zenek też był tam przez jakiś czas. No nie, no.
No trochę żenka. Znaczy, no może do jakiejś innej grupy docelowej, ale...
Ale widzisz, jak to jest.
Jak?
Bo oni kiedyś mówili, że to nie jest dla idiotów i ci po prostu się wkurzyli i przejęli.
A później ci urażone te dumy.
Wiecie, tamci.
Tamci. Kciuki, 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 kciuki.
Kciuki, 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 kciuki.
Kciuki, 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 kciuki.
Kciuki, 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 kciuki.
Kciuki, kciuki.
Czas na przekazanie ci twojego imperium. Ja mówię przekazanie twojego imperium, więc on sięga po drinka. No jakby, no weź się ode mnie.
Moje imperium, bo z jednej strony super, moje imperium, cieszę się bardzo, ale z drugiej strony już widzę, co tutaj się dzieje. A ostatnim artykułem z mojego imperium w prasówce będzie artykuł, właściwie krótki wywiad ze Sławomirem.
To zobaczysz, kto będzie na czołówce prasówki.
Super! <laughs> A jak ci się na co dzień pracuje z żoną? Zdarza się, że rzucacie w siebie talerzami? Z tą słynną, z tą gwiazdą.
Z tą słynną gwiazdą z Tańca z Gwiazdami, panią Kajrą.
Z gwiazdą, co będzie tańczyć. Tak. Talerzami nie, lecz takimi ciężkimi szklankami. Ciężkie szklanki, o Jezu.
Ciężkie szklanki z ołowiu.
Ja bym nie chciał ciężkich szklanek, bo nie chciałbym się sięgać po to picie, bo one by były takie ciężkie, żeby mi się odechciało.
No wiem, że odechciałoby się już nie... O Jezu, nie mam siły się napić.
Już bym nie pił.
Dosłownie.
Szklanka jest za ciężka. Jeśli kłócimy się o kwestie artystyczne,
<laughs>
Kajra potrafi rozbić na ścianie też nasze platynowe płyty. Takie szkło nie jest drogie, sam wymieniam je na nowe. W zaprzyjaźnionym sklepie z ramami zawsze jedna lub dwie czekają na Sławomira, ale szklanki są już na koszt żony. Przyznam jednak, że pracuje mi się z nią szybko i skutecznie.
No szybko i skutecznie, no to zależy ile mają szklanek, bo jak trzy, no to szybko leci. Sam fakt, <laughs> z tym co przeczytałeś, no bo to miały być chyba heheszki i tak dalej.
I dziwnie się z tym czuję, co przeczytałem. Ale to jest ten poziom, gdy przemoc domowa to jest heheszki cały czas.
I know.
Bo przecież baba chłopu nic nie może zrobić, nie?
No właśnie nie wiem jak to odbierać za bardzo.
Nie, właśnie nie rozumiem. No raczej wątpię, żeby to było z jego strony jakaś prośba o pomoc, tylko raczej takie... Hehe, no bo co ta baba może mi zrobić?
Heheszki, no. Może w formie anegdotki.
Rzuci, nawet jak rzuci szklanką, to coś śmieszna jest, opowiem o niej, bo jest taka śmieszna.
No właśnie to też tak odbieram, no bo to nie jest pod tytułem, że zdradzam tajemnicę, że...
No. Nie, no ale tym bardziej jeszcze to zdjęcie, gdzie on jest taki szczęśliwy. Słuchajcie, no ja na miejscu tej słynnej gwiazdy, jego żony, to bym po prostu, no nie wiem, no też mu, jak wróciłby z tego wywiadu, ja bym przeczytał ten wywiad, to bym poleciał już chyba talerz nawet.
Pani Kajry. To mi się wkurzyło. Talerz.
Jeżeli te szklanki mają takie ciężkie, to ja nawet nie chcę myśleć, jakie talerze mają.
No ale może nie są w stanie podnieść tych talerzy, może musiałaby koparką podjechać po te talerze, żeby je podnieść.
Jakąś artystyczną koparką koniecznie.
Artystyczną, bo oni mają dużo kwestii artystycznych do omówienia.
Takie dusze.
Na przykład, czy zagrać 4 razy na bis Miłość w Zakopanem, czy tylko 3, no.
Czy tylko trzy?
Mini Mike. Mini Mike, Mateusz ma na imię i on jest w ekipie Friza. Udzielił teraz wywiadu niedawno, udzielił ją słynnemu opiniotwórczemu, inteligenckiemu, powiedziałoby się wręcz, kanałowi VIP Bros. Znamy, lubimy, cenimy, mamy wszystko na Blu-rayu.
Znamy tych polityków.
I ogólnie jakby całość tego wywiadu jest, przynajmniej fragmentami może tak, całkiem spoko, bo Mini Majk jest osobą niskorosłą i opowiada jakby o tym, że wychował się w domu dziecka, o tym, jak był wyzywany przez całe lata ze względu na swój wygląd i tak dalej. I to gdzieś są takie tematy, z którymi się w pełni zgadzamy i gdzieś tam przynajmniej ja empatyzuję z nim pod względem tego, że był wykluczany, wyśmiewany i tak dalej. I jakby pełen szacunek i tak dalej.
Czujesz wspólną nić z nim tej inności, jakby to nie nazwać.
No tak, no innej inności, ale tak, no może rzeczywiście coś takiego.
Niż większość.
I tak oglądałem ten wywiad, no i jakby te fragmenty oglądałem i gdzieś tam zrobiło na mnie wrażenie, bo gdzieś tam mówił poważnie o tym i nie robił z tego wygłupów, co mi się bardzo podobało. No ale był ten fragment.
A miałeś jakieś takie uszczypliwości ze strony znajomych właśnie na początku, jak to jeszcze nie było takie właśnie na dużą skalę, że youtuber, że...
Tak, miałem coś takiego, że dużo osób się ze mnie śmiało, o, wrzucałem cię do basenu, to tamto, o, wchodzisz do walizki i się z tego śmiali. Ale to w sumie, tak jak to teraz ktoś coś takiego do mnie mówi, ja mówię, to jest takie w sumie śmieszne jak twoja wypłata.
No jak twoja wypłata, twoja wypłata, twoja wypłata, twoja.
Jak twoja wypłata.
Po pierwsze, no nie wiem, no wydaje mi się to takim słabym żartem, jak jest osoba niskorosła, więc włożą ją do walizki, bo się mieści, <laughs> he, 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 he. Jest to wybór tej osoby, tak? Czy chce żartować i być w takim kontencie, czy nie chce.
Znaczy, to mój content nie jest, ale w związku z jakby moim zawodem to jakby widziałem jakieś tam treści w przeszłości i no dla mnie to raczej wygląda, że oni tak może i się kumplują i się rzeczywiście lubią, ale w jakiś sposób go przynajmniej w przeszłości wykorzystywali i to jak wygląda.
Nie, dobra, ja schodzę, nie. Panowie, ja schodzę, nie, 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 poważnie. Kurwa, mi już jest słabo, chłopie, ja przejebane będziecie mieli.
Więc ja nie wiem, czy to jest do końca normalne, fajne i nie wiem, czy w przyszłości nie będzie kiedyś tego żałował i na przykład sobie nie pomyśli, kurde, a może to jednak nie było takie super.
Zwłaszcza, że w tym wywiadzie jeszcze pada stwierdzenie, że jakby nie jest to tajemnicą, że pomysł Friza na ekipę po prostu jest kopią zagranicznego amerykańskiego formatu, który powstał i że on po prostu poszukiwał niskorosłej osoby.
No tak, kogoś innego.
Tak, innego, ale akceptowalnego przez, wiesz, większość ludzi, czyli nie na przykład jakiejś osoby w jakiśkolwiek inny sposób, na przykład, albo osoby trans.
Homoseksualnej? Nie, bo to jest obrzydliwe, ale osoba niższa jest śmieszna co najwyżej.
No można sobie pożartować, tak.
Dla jakichś tam odbiorców. No bo jeżeli chowasz kogoś do walizki, to ma być chyba śmieszne, tak?
Tak. Tak.
No ale co, śmieszycie? Żart z wypłatą?
Mnie to nie śmieszy, to jest takie...
Bo dla mnie to już jest taki po prostu, tak ego wysoko jest, że...
Ja nie wiem, ja tutaj nie uderzam w ego, mi to się wydaje, że to właśnie raczej świadczy o takiej dużej niepewności, takim, że muszę, wiesz, odbić w jakiś sposób, nie? Nie wiem, ja zostałem nauczony i dla mnie w ogóle chwalenie się majątkiem czy jakimiś takimi kwestiami materialnymi jest całkowicie dosyć niezrozumiałe. Bo sam fakt, wiesz, siedzenia w jakiejś bluzie Givenchy i gadania o zawartości swojego portfela, no chyba raczej nie świadczy o tym, że, nie wiem, że tak ci dobrze, tylko o tym, że chcesz komuś zaimponować.
Mhm. I że chcesz pokazać, że taki ci jest dobrze, ale to nie znaczy, że...
To chyba nie jest tak, bo nie musiałbyś się pokazywać, gdyby było ci dobrze.
No wiem. I taki przykład dawania, że wiesz, że kasa, kasa, fame, fame.
Tak, ty mi powiesz cokolwiek, a ja powiem twoja stara.
Tak.
No.
Mów mi cokolwiek, a ja i tak zarabiam więcej.
Tak, jestem bogaty, a ty jesteś biedakiem. Może zamkną mnie w walizce, ale ja jestem bogaty.
No.
Super. Dobra, słuchajcie, nie musieliśmy za długo czekać.
Nie, nie musieliśmy.
Jest nowa imba z Kingą Rusin. Yes! Finally!
It's happened to Kinga Rusin.
It happened to Kinga Rusin.
<laughs>
Wrzuciła kilka dni temu taki post. On jest dosyć długi, więc przeczytam fragment. Lato w pełni. PS. Pisowscy czynownicy i reżimowe kreatury, Jakimowicze i Ogórki, aż się ślinią z podniecenia patrząc na atak na TVN. Mówią publicznie o dziennikarzach wolnych mediów per szmaciarze i zarzucają im przyjmowanie srebrników od obcego kapitału. Marzy im się PRL, marzy im się Polska, Białoruś bez wolnych mediów.
I do tego jest zdjęcie słodkie.
Happy face.
Happy face, Kinga, happy smiley.
So happy I could die.
<laughs> Tak, bo pamiętacie, o co chodzi. Nie będziemy teraz rozmawiać o Inbie z TVN-em i ich prawem do nadawania, jakby to nie jest o tym program, ale pamiętacie, o co chodzi i że Jakimowicz napisał, czy powiedział tam właśnie o szmaciarzach z TVN-u.
Tak, no i oni też, ja nie wiem, czy nadal prowadzą, ale jakiś czas przynajmniej prowadzili Jakimowicz Ogórek, jakiś taki pseudoprogram. Przecież taki, co były jakieś śmieszne fragmenty, że coś tam on udawał, że gra na tej gitarze, ona tańczyła, to było jakieś piekło.
Prowadzą! Oni prowadzą cały czas, tak.
Cały czas nie zeszło to z anteny, kocham to, kocham to.
Reżyserka, proszę jakąś muzyczkę.
A ty dlatego bolena robisz?
Tak, kocham to. No i Magda Ogórek odpowiedziała na to. No bo jakby została wymieniona.
No ja domyślam się. No aż się po prostu zakisiło w tym ogórze.
A zakisiła się, Ogór się zakisił.
Na Twitterku, proszę państwa, przekażcie Kindze Rusin. Zaczynamy trochę jak ten.
Jak Peja. To był Peja?
To nie był Peja, to był ten ze Slumsa, tak. Nie, nie był.
Nie Slamsa, tak.
Nie, to był Glaca.
Z Glaca to
Przekażcie jej to.
Suck my motherfucking dick, bitch. Suck my dick. Piotrowska.
You fucking slut. Przekażcie jej to.
Że ma czas do jutra, by przeprosić za swoje oszczerstwa. Nie wypowiedziałam słów, które mi przypisała. Jeśli tego nie zrobi, w poniedziałek dostanie pozew. A, myślałam, że jej, wiesz, że będzie solo.
Że co? Że będzie sala?
Będzie solo pod TVP.
Nie no, Magda Ogórek, gdzie sala? W tych szpilkach, w tych wąskich spódniczkach przed kolanko?
Ona już tyle, wiesz, tancerka, kandydatka na prezydentkę, prezenterka, nie wiem kto tam jeszcze. Ona już jakby bierze to wszystko.
A ja tak, bierze wszystko, no bo co?
Tak, tak.
No i przyjaciółka Jakimowicza.
No i innych degeneratów.
I innych degeneratów z TVP.
A no dobra, ale poczekaj.
No bo cało się rozchodzi o to, że Kinga Rusin mówił publicznie o dziennikarzach, że on tutaj mówi w liczbie mnogiej i wymieniła ją z nazwiska, a to powiedział tylko Jakimowicz, bo Magda Ogórek tylko przyklasnęła, nie powiedziała to.
Ale uwielbiam to, że ona wie o tym, że on to powiedział, stojąc obok niej i ona jest taka, ale tego nie powiedziałam.
Tak, tak. To nie ja, to mój przyjaciel, ale to nie ja, nie.
Nie, nie. To jest takie totalnie pisowskie, nie?
Tak, takie totalnie, mhm.
Uwielbiam to. Takie no shame, jakby zero wstydu. Cokolwiek. Po prostu ja mam rączki tutaj.
<laughs> Tak, to jest ich totalnie zachowanie.
No dobra, ale czy Kinia coś odpowiedziała?
Kinia nic nie odpowiedziała na to.
Czyli nie będzie przeprosin.
Chyba nie, myślę, że Kinga akurat nie przeprosiłaby w takiej sytuacji i absolutnie się nie dziwię.
No dobra, ale był pozew czy nie był pozew?
No nie wiemy, bo ta pancia, I know, ale ona nic nie wrzuciła w tej sprawie.
No ale już był poniedziałek. I nic nie wrzuciła. Dzidzia.
Więc to może być ten pozew pod tytułem pozywam cię i nigdy nie było pozwu. Takich pozwów jest najwięcej, mam wrażenie.
Pozywam cię do... Nie wiem do kogo, do pani.
To pani,
Do pani cię pozywam i wyślę ci kartkę i będzie nam wypisane, że głupia jesteś i masz mnie przeprosić, bo jak nie, to zobaczysz.
że jesteś głupia. Nie. To... Tak.
To zobaczysz.
I powiem bratu. Powiem bratu, mam starszego brata.
Jakie mowicza?
Jak <laughs> mówisz. Nie wiem, czy to brat, czy to tam jakaś inna relacja. Są różne plotki na ten temat, ale jakby
Cokolwiek. U nich to jest cokolwiek. Nie będziemy zaglądać pod kołdrę jak oni.
pod chyba kubeł śmietnika. Dobra, to jak już jesteśmy przy ogórach, to...
Musicie podjąć decyzję. To jest wasza chwila prawdy.
I musicie się przede wszystkim pokłócić w komentarzach.
Team konserwowy czy team kiszony?
Do roboty.
Bijcie się!
Kochani, zajrzeliśmy do Rewi oczywiście i do słynnego kącika Czytelnicy pytają, Rewia odpowiada. Powtórzmy.
Czytelnicy pytają, Rewia odpowiada.
Czytelnicy pytają, Rewia odpowiada. No i po raz ostatni brawa.
Bravo, bravo, bravissimo. Bravo, bravo, bravissimo. Bravo, bravissimo, bravo, bravissimo, bravo, bravo, bravissimo.
Zróbcie hałas!
Izabella Scorupco. Właściwie to Scorupco.
Zrób co.
I na początku chciałbym tutaj powiedzieć, bo jest pani Izabella Scorupco i nie ma napisanego, że są dwa L. Mimo że ja widzę, że są dwa L na przykład. Tak? To jest problem.
Ale to nie możesz, bo to nie... To nie.
Co nie? Ale czego nie mogę?
Nie.
Co chcesz mi znowu zabronić?
Ale to nie jest kwestia tego, co widzisz, tylko kwestia, co jest prawdą.
A kwestia czego? A co jest prawdą, a co nie jest prawdą?
Prawdą jest zawsze to, co usłyszysz gdzieś tam.
Jest to, co słyszysz gdzieś. Gdzie na przykład?
Mhm. No, nie wiem, na przykład tam.
Tam?
Na przykład tam. Jak siedzisz na tym kiblu i przeczytasz to, że oni z tych płodów to robią.
Naprawdę? To jest prawda. To jest prawda.
To jest prawda.
No i później idę po prostu i mówię, proszę pani, ja poproszę to z płodów. A pani mówi, z jakich płodów? No i tak wygląda moje życie. Dobra, Izabela Scorupco. Pytanie, jesteś gotowy?
No. No, nie.
Czy to prawda, że jej dzieci są dorosłe? <laughs> Pyta pan Adam z Warszawy. Pozdrawiamy pan Adam, pozdrawiamy Warszawę. To ty?
No już nie.
No ale pochodzisz z Warszawy.
Ale nie wiadomo, kiedy było wysłane.
Czy
Mam rozumieć, że on myślał, że dzieci Izabelli jakby zatrzymały się w czasie?
co rób co? Są na przykład. Albo wróciły w przeszłość na przykład, tak?
Wiecie co? Ale trochę się wkurzyłem teraz.
Dlaczego?
No bo ludzie są tacy niesamodzielni. A czy na przykład pan Adam nie zna internetu i nie mógłby sobie sprawdzić?
No jest z Warszawy, no to chyba ma internet.
Internet, internet.
W Warszawie mają internet, słyszałem o tym.
No nie. I stracił okazję. Wyobraźcie sobie, że jesteście Adamem z Warszawy i macie okazję zapytać o cokolwiek i pytacie...
<laughs> Czy dzieci z Izabelli są dorosłe?
Kurwa.
Jedną szansę w życiu, żeby znaleźć się w tak prestiżowym magazynie jak Rewia.
No masakra, no dobra, ale dowiedzmy się przynajmniej.
Czy są dorosłe?
No jakby koniecznie.
Pan Adam z Warszawy już obgryzł wszystkie paznokcie u nóg. Odpowiedź brzmi: tak. Córka Julia, jedno L jest, z pierwszego małżeństwa ma 24 lata. Syn Jacob z kolejnego związku skończył właśnie 18 lat. Wszyscy,
Wszyscy.
all around the world.
On the world. Pretty girls.
Round the and down, da da down, da da down. We just saw Izabela Skorupka.
You are so pretty.
Wszyscy mieszkają w Los Angeles. W pięknej willi. Z drugim mężem 51-letniej aktorki Karlem Rosengrenem.
Grenem.
<laughs> Nie mogę, że bo to jest następne pytanie i patrz na co, jakie dali zdjęcie Doroty Chodeckiej.
Domino.
Bardzo proszę to pokazać.
Przecież to jest Jolka.
Jolka, Jolka. Pamiętam.
No dobra, ale widzicie,
Dobra, skupmy się na odpowiedzi.
ja bym chciał zauważyć, że właściwie tutaj było już tak na granicy.
Na granicy czego?
Na granicy odpowiedzenia tak albo nie. No bo jest, że Jacop dopiero skończył 18 lat, czyli rozumiem, że dorosły się dopiero stał.
Ale, moment, moment. Nie. No w Stanach jak masz 21 lat.
No ale co to znaczy dorosły? I tam możesz prowadzić samochód, jak masz 5.
No, że możesz... No ale możesz pić wódę.
A to jest dorosłość? To wyznacza dorosłość?
Tak.
Nie, a głosować w wyborach można?
Nie wiem, nigdy nie byłem w Stanach i nie zamierzam.
Wydaje mi się, że od 18, nie? Więc myślę, że jednak to jest ważniejsze niż picie wody.
Trzeba zamówić do Angeliki Muchy.
<laughs> Nie wiem jak wy.
Ale ona chyba nigdy nie głosowała.
Nie, ona tylko do Starbunia chodzi.
Nie podejrzewam jej o to. I głosuję. Frappe czy ice latte? <laughs>
No dobra, no super, gratulacje.
Gratulujemy Izabeli Scorupco. Kochani, zróbcie hałas dla Izabeli.
Piękny dom, piękne dzieci, rodzina. Masz to wszystko.
Niniejszym tytuł This Bitch tego odcinka przyznajemy pani
Kindze Rusin. Udało jej się znowu rozpętać kolejną dramę i to jest po prostu warte docenienia.
Kinia Forever. Tak, Kinga, doceniamy, jesteś jedną z naszych ulubionych drama queen Polski.
I może odblokuj nas w końcu na Instagramie, co?
Jakby naprawdę pisaliśmy już o tym z twoją córką. To da się zrobić. To była prasówka.
Teraz końcówka. I życzonka.
I czas na życzonka. Więc panu Majdanowi ja życzę, żeby mu się nigdy nie zbiła szybka.
Ja bym jeszcze chyba więcej rąk, bo jak on ma tyle do tego łapania na tych bramkach, to po prostu dwie, on powinien być jak Shiva.
Ja mu... Siwa. <laughs> Ja mówię...
Wyrosnąć mu jakiś dodatek. Może on nie chce zrobić te. On zrobił tę szczepionkę?
No chyba zrobił, jest normalne, tak.
Chyba zrobił, nie? To jest szansa, to jest szansa.
Sławomirowi. No ja życzę dużo szklanek przede wszystkim.
Ja życzę...
Ja życzę tak ciężkich szklanek, żeby Kajra nie mogła nimi rzucać.
No nie wiem, no czego mu życzyć, no, żeby może nie żartować z przemocy domowej.
Kontrowersyjne.
No wiem, bo Sławomir akurat wpasowuje się w klimaty kabaretów, więc... Dobra, przesadzam, jestem zbyt poważny. Życzę dużo zdrowia.
Szczęścia, pomyślności i żeby na weselach super było.
Do wesela się zagoi.
Mini Mike.
No, dużo tych, wiecie, tej wypłaty dużej, żeby była zawsze, bo to jest najważniejsze.
Żeby ta wypłata zawsze była większa od innych wypłat i żeby można było zawsze tak mówić i się chwalić, bo to jest super fajne i dużo follow, bo to jest najważniejsze w życiu.
Od wszystkich innych. Pamiętajcie o tym, tak.
A pani Rusin, pani Ogórek?
Ja czekam na ciąg dalszy. Chcę się dowiedzieć, czy jest pozew, czy nie. Chcę dowiedzieć się, jaką następną osobę Rusin obrazi i po prostu...
Ja myślę, że ona ma koło takie w domu i ma te gęby tych wszystkich ludzi i po prostu środa.
Tak. Koło <laughs> fortuny.
Magdalena Ogórek. Koło dramy.
Koło dramuli.
Koło dramuli.
I tak już jakieś, jest taka, już wiesz, jest taka... Co by to zrobić?
Zakręcę kołem.
Kręcę kołem.
A pani Izabelli i jej dorosłym dzieciom.
Ona nic nie potrzebuje, ona ma wszystko.
Ona ma wszystko.
Ona ma wszystko przede wszystkim.
Ona ma imię, ma dzieci dorosłe, ma imię, nazwisko, gra Bonda.
Ma dorosłe dzieci. Dom. Bonda, była Bondem.
Była Bonda. Nie była Bondem.
Ale była Bondem.
Była z.
Z
Z. W Bondzie chyba nie była, chyba nie bawili się w ten sposób. Ale była z Bondem.
tym psik, psik.
Z Katarzyną Bondą.
Kiedyś był Bond, psik, psik chyba, nie?
No wiem. Wiem, było super.
No było, wszystko było kiedyś super, <laughs> bo się skończyło.
Kiedy wszystko nam zabiorą, no. Nawet prasówkę. Kochani, dziękujemy wam bardzo za ten odcinek i chcemy tutaj jeszcze zaśpiewać, bo ułożyłem piosenkę na ten...
Okej, to jest jakiś...
Just one last prasówka before I say goodbye, wcale nie.
Prasówka. Goodbye.
Koniec, już dalej nie ułożyłem, tak.
A, już. Okej, dziękujemy pięknie.
No. Dziękujemy, życzymy wam miłego tygodnia. Jeśli ktoś nie wie jeszcze, o co chodzi z ostatnią prasówką, to oczywiście zapraszamy do obejrzenia wideo, gdzie o tym mówimy i nie będziemy się powtarzać. No i zapraszamy do prasówki po prasówce, gdzie ciąg dalszy Kingi Rusin, tym razem było hate, to teraz będzie love.
Love hate. Tak, tak blisko.
Love, hate.
Pa!
Pa!
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ。